Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, zaczął się pięknie nasz maj, chociaż temperatura waha się, bo raz jest gorąco, raz jest zimno. Przypominam tylko o promocji na raty 36, możecie wziąć raty 0%, także to jest naprawdę duża promocja. Rata wychodzi niecałe 200 zł, nawet bym rzekła mniej. Dziennie to około w ogóle chyba 6 zł, także pomyślcie. A ja Wam podsyłam kolejny pomysł. Słuchajcie, oczywiście to jest pomysł podpatrzony, bo ja teraz jeżdżę, dojeżdżę do Was, tu praca jedna, tu praca druga, tu jeszcze kemping, tu jakieś wyjazdy takie weekendowe i oczywiście podpatrzyłam na innych stronach przepis i chciałabym go wykorzystać, bo to jest przepis, gdzie wrzucamy tak naprawdę wszystkie składniki i obiad robi się sam. No może to być obiad, może to być kolacja, na śniadanie raczej trochę nie, chociaż kto powiedział, co musi być jedzone. Także słuchajcie, tak naprawdę mam tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć składników plus sól, pieprz i oregano. No to przyprawy. 7 składników, 7 składników i mamy obiad. Zacznę od tego, że do naczynia miksującego wrzucę cebulę. Niech to będzie, zaraz Wam powiem wagowo, bo tak szczerze, dwie takie średnie główki cebuli, pokrojone standardowo, jak ja to kroję, na 4. Zaraz Wam powiem wagowo, ile to jest. Oczywiście jak ktoś nie lubi cebuli, to daje jej mniej albo ją pomija, można do tego dodać odrobinę czosnku. Umówmy się na 100 gramów cebuli, tak? Dajemy tą cebulę, zamykamy nasze naczynie miksujące i miksujemy. Miksujemy, muszę tu sprawdzić ściągę. 5 sekund, obroty 5. Słuchajcie, to jest naprawdę... O, ja już na 20 poleciałam. 5 sekund. Obroty 5. Miksowanie cebuli. W międzyczasie szykujemy inne składniki. Słuchajcie, ja już tu się zakręciłam, ale powinnam w międzyczasie naszykować składniki inne, ale już jestem tak jakoś tym przepisem zachwycona, że go się tak szybko robi, że z tego wszystkiego zapomniałam. Znaczy składniki jako składniki mam przygotowane, ale teraz wszystko muszę jeszcze odważyć. I teraz tak. Kiełbaski. Wrzucamy takie cienkie kiełbaski. Ja akurat tu mam cielęce. Tych kiełbasek mamy, słuchajcie, 210. I zaraz będzie burza, bo ja sobie je pokroję na takie kawałki. O, większe. Znaczy to jest tak. Wezmę deskę. To jest taka wielkość, jaką byście chcieli mieć w potrawie. Dlatego, że my już nie będziemy miksować tego. My będziemy to gotować na obrotach wstecznych, czyli nie będzie rozdrabniania, będzie tylko mieszanie i podgrzewanie. Także wszystkie składniki powinnam sobie dobrać oczywiście tryb, żeby to rozdrobnić, a nie bawić się w krojenie, bo od tego jest Thermomix, ale stwierdziłam, że już wiem, że powinnam wychodzić z domu, więc muszę szybko to zrobić.
A nie chcę zrobić ciapki, żeby zostawić rodzince no ciapkę, bo to na pierwszy raz może być różnie. Po składniki też już mi się nie chce lecieć. Dobra, ile tu mam? No mam 210 i tak zostanie. Teraz tak, chorizo. Kiełbasa chorizo też pokrojona w kawałki. I słuchajcie, tutaj dosłownie dajemy 100. 100 gramów kiełbasy. No to już takie mniejsze kawałki. To też nie będzie jakoś dużo. No już mamy 20. Zaraz mnie zjecie, tak, powinnaś mieć przygotowane. No ale właśnie chcę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości, tak, że nie wszystko mam uszykowane, tylko lecimy. Nie robiłam tego przepisu i część przepisu właśnie robię z Wami. Testujemy. Wy mi podsyłacie oczywiście pomysły, ja czekam na te pomysły. Póki co dostałam propozycję na słodkości, ale ja potrzebuję na obiady, słuchajcie, na obiady, na jakieś surówki, na jakieś dania takie, na może napoje, no nie wiem, podsyłajcie coś oprócz słodkości. Ja wiem, że wszyscy czekają chyba na te słodkości, bo kto no nie, no nie wszyscy, może tak, wszyscy lubią, ale nie wszyscy też jedzą. I teraz tak, jeszcze pomidorki. Do tego wrzucam pomidorki. Słuchajcie, ja mam tu takie pomidorki, trzy kolory. Będzie pięknie. I tych pomidorków muszę aż posiekać. Wzięłam takie małe właśnie, żeby było łatwiej. Na połowę, tylko na połowę. 200 gramów. Więc tu siekam szybciutko. No, nie będzie tak szybciutko, bo to prawie będzie cała ta paczka, ale będzie. No i co do tego? Do tego, bo tak, niektóre są podłużne, niektóre są okrągłe, więc to się nie da tak wziąć kilka naraz. Chyba że weźmiecie jeden duży i pokroicie jeden duży na mniejsze kawałki, ale tutaj w tym daniu wydaje mi się, że będzie ładnie wyglądało właśnie takie małe. Dobra, słuchajcie, nie, już przerwę to, bo dopiero jest połowa. Nie chcę Was tu zamęczać, chociaż lubię z Wami tam sobie porozmawiać. Fajnie, jak piszecie do mnie, udostępniajcie moje filmiki. No i czekam właśnie na te propozycje, na takie ciepłe dni, żebyście mi podsyłali, tak? No to będziemy nagrywać, bo przecież każdy z nas ma inny gust i każdy jakiś tam przepis wypróbował taki, którego jeszcze ja nie robiłam, słuchajcie. No nie jestem w stanie wypróbować wszystkich przepisów, a wiem, że Wy też szalejecie w kuchni. Albo macie jakieś takie przepisy, które nie są na Thermomix, spróbujemy je przerobić. O, patrzcie, jeszcze dorzucę dwa i jest gotowe. No i elegancko mi poszło. Dobra. Czyli mamy 200 gramów pomidorów. Już patrzę, tak, pomidory mamy, kiełbaski mini mamy, cebula jest, oliwa z oliwek 20 gramów.
Oliwa z oliwek. Jest. Do tego <coughs> pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu. No i zaraz muszę sobie znaleźć oregano, ale jak będzie się gotowało to wszystko, to ja Wam powiem. Wlewamy jeszcze wodę. Nie, najpierw wrzucimy makaron. Słuchajcie, makaron, 250 gramów makaronu. Mam taki naprawdę włoski makaron. Dostałam w prezencie. Słuchajcie, więc go użyję. 250 gramów makaronu. Do tego wszystkiego wrzucamy. I dopiero wtedy zalejemy to wodą. O. Dobra. Oliwę dałam, to dałam. Zalewamy to wszystko wodą. 650 gramów wody. I słuchajcie, tak naprawdę to będzie wszystko, co dodajemy. No jeszcze to oregano. Jeszcze to oregano muszę dodać. Chyba za mało tej wody. A, idealnie, no idealnie. No i dobra. I tak naprawdę nasz obiad już będzie prawie gotowy. Zamykam tylko, oprócz tego oregano, oregano z pół łyżeczki. Zamykam. Słuchajcie, teraz tak, ustawiamy obroty. No, musimy z tego wyjść. Ustawiamy obroty. I teraz tak, czas 17 minut. Za 17 minut będę miała gotowy obiad. W międzyczasie muszę wykonać jeszcze parę innych rzeczy i uciekać z domu. 17, 100 stopni. I co? I obroty tu, pamiętajcie, ja zawsze takie mówię, kopystkowe, łyżeczkowe. Musi nam się pojawić na ekranie łyżeczka, czyli taka kopystka, łyżka, nie wiem jak to nazwać. Słuchajcie, przekręcamy delikatnie naprawdę Thermomix i Thermomix nam robi obiad za 17 minut. Możecie go trochę przykryć, żeby ta woda jednak została w środku, ale stop! Obroty wsteczne. Obroty wsteczne muszą być, bo jak nie, to będziemy mieć właśnie jedną wielką ciapkę. Także dosypuję oregano, szykuję sobie tu resztę talerzyków już do jedzenia i za 17 minut do Was wracam. No i moje danie gotowe. Słuchajcie, tak wygląda makaron zrobiony w 17 minut. Całe danie. Ja już tu sobie nałożyłam, oczywiście udekorowane. Nałożyłam sobie na talerzyk, żeby trochę przestygło. Słuchajcie, posypujecie jeszcze na wierzch oregano dla ozdoby. Możecie dodać listek bazylii, no i pomidorki. I powiem Wam, że danie jest naprawdę przepyszne. Wszystko wrzucacie 17 minut i obiadek macie. Także kochani, podsyłajcie mi proszę pomysły na takie właśnie szybkie dania, bo ja potrzebuję trochę też od Was coś uzyskać, jakieś informacje, jak szybko i skutecznie gotować w Thermomixie. Pozdrawiam i do zobaczenia, chyba już dopiero w niedzielę. Buziaczki, pa pa!